Dorian Yates, sześciokrotny zdobywca tytułu Mr. Olympia w latach 1992 do 1997. Gdy po raz pierwszy zdobył ten tytuł, ważył 112 kg. Gdy po raz szósty zdobywał, ważył 123 kg. Ponosi dużą odpowiedzialność za to, że po roku 1992 w kulturystyce wielką rolę zaczęła odgrywać masa. Zagubiona została pierwotna estetyka, zagubione zostało piękno i to właśnie on ponosi za to główną odpowiedzialność. Dorian Yates kilkakrotnie zaliczył kontuzję. Najpierw w roku 1994 zaliczył kontuzję bicepsu, na skutek czego obwody jego ramion nie były odtąd już takie wielkie. W 1997 roku z kolei zaliczył kontuzję tricepsa i zaprzestał odtąd startów w zawodach. Uznał, że wyczerpał już możliwości swego rozwoju. Albert Beckles. Beckles nigdy nie zdobył tytułu Mr. Olympia. Jego najwyższym osiągnięciem jest zdobycie drugiego miejsca w zawodach z roku 1985. Dwukrotnie zdobył też czwarte miejsce. Na uwagę zasługuje fakt, że w roku 85 miał 55 lat i w takim wieku osiągnął szczyt swojej formy, czego nie powtórzył żaden inny kulturysta. Wielu innych kulturystów wycofało się ze startów na długo przed 40 rokiem życia. Schwarzenegger w wieku 33 lat, Lee Haney w wieku 32 lat. Steve Reeves przestał startować jeszcze w wieku 24 lat. Beckles bywa nazywany mistrzem bicepsów. Niektórzy są zdania, że kształt jego bicepsów jest najbliższy ideałowi. Ronnie Coleman, ośmiokrotny zdobywca tytułu Mr. Olympia w latach 1998-2005. Miał 34 lata, gdy ten tytuł zdobył po raz pierwszy.
I wyglądał wtedy jeszcze estetycznie, proporcjonalna budowa. Nie miał jeszcze zbyt wielkiej masy. Mógł jeszcze uchodzić za ideał godny naśladowania. Jednak z roku na rok jego masa stawała się coraz większa i większa, on się stawał coraz bardziej masywny i zwalisty, coraz mniej piękna było, klatka piersiowa wyglądała coraz gorzej, nie było już w tym żadnej estetyki. W roku 96 ważył 112 kg, w roku 2005 130 kg. Po roku 2002 trudno go nawet nazywać kulturystą. Zdeformował sobie sylwetkę, zniszczył zdrowie, uwidoczniły się u niego odstające łokcie, na klatce piersiowej wystające sutki. W roku 2016 znalazł się na wózku inwalidzkim. Czy było warto? Co niektórzy zapewne powiedzą, że tak, że było warto. W końcu zrobił wielkie pieniądze. Kevin Levrone nigdy nie zdobył tytułu Mr. Olympia. W roku 1992 zdobył drugie miejsce na wskutek kontrowersyjnej decyzji sędziów, którzy tym tytułem uhonorowali Doriana Yatesa. Ten błąd jest wyjątkowo brzemienny w skutkach. Ten błąd zaskutkował upadkiem kulturystyki. Ten błąd doprowadził do tego, że na pierwszym miejscu stawiana jest masa. Kevin Levrone nigdy na pierwszym miejscu nie stawiał masy. Jest jednym z ostatnich kulturystów, którzy wysoko cenili estetykę, piękno, proporcjonalną budowę, harmonię, no i zdrowie. Sergio Oliva, legendarny kulturysta z lat 60. Przy wzroście 177 cm ważył 110 kg, a w pasie miał zaledwie 68 cm. Dodajmy, że obwód jego bicepsu wynosił 54 cm, więc proporcje miał fenomenalne, trudne do powtórzenia. Sergio Oliva często pojawiał się na okładkach czasopism i to nie tylko tych poświęconych tematyce kulturystycznej.
Lou Ferrigno nigdy nie zdobył tytułu Mr. Olympia, choć niewątpliwie zasługiwał na to. Nie zdobył, ponieważ trafił na silnych konkurentów, zbyt rzadko startował, miał długą przerwę w startach i być może nie miał szczęścia u sędziów. Miał 196 cm wzrostu i spośród tych znanych, lepiej znanych kulturystów jest najwyższym. Wielokrotnie trafiał na okładki pism kulturystycznych, próbował swoich sił w filmie. Jego znaną rolą jest Hulk. Frank Zane, trzykrotny zdobywca tytułu Mr. Olympia w latach 1977-1979. W roku 1968, co znamienne, wygrał ze Schwarzeneggerem w zawodach Mr. Universe. Spośród wszystkich zdobywców tytułu Mr. Olympia wyróżniał się tym, że miał bardzo szczupłą talię, co efektownie kontrastowało z jego szerokimi ramionami. Wedle opinii niektórych znawców kulturystyki Zane mógłby uchodzić za niedościgniony ideał kulturysty. Zane nie koncentrował się na rozbudowie masy mięśniowej. Dla niego ważną rzeczą była harmonijna, symetryczna i estetyczna sylwetka. Steve Reeves. W czasach, gdy startował, nie było jeszcze zawodów Mr. Olympia. Startował natomiast w zawodach Mr. Universe i w roku 1950 zdobył pierwsze miejsce. Miał fenomenalne dane antropometryczne. Przy wzroście 187 cm ważył 98 kg. Obwód klatki piersiowej wynosił 135 cm, obwód w talii 73 cm, obwód uda 67, obwód ramienia, łydki i szyi wynosił 47 cm. To, co wyróżnia go od dzisiejszych kulturystów, to nie wielka masa mięśniowa, ale wręcz idealne proporcje. W latach 80., a także i na początku lat 90. w rozmaitych rankingach na najlepszych kulturystów wszechczasów uzyskiwał z reguły drugie albo trzecie miejsce.
Reeves realizował się także w filmie. Zrobił całkiem niezłą karierę. Jego najlepszym filmem był prawdopodobnie Herkules z roku 1958. W roku 1959 Reeves był najlepiej zarabiającym aktorem na świecie. Proponowano mu rolę Bonda, mógł zagrać w trylogii dolarowej, był inspiracją dla wielu młodych ludzi. Gdy Reeves wychodził na plażę, każdy chciał wyglądać tak jak on. Natomiast dzisiaj, gdy dzisiejsi mistrzowie pokazują się na plaży, ludzie na ogół zastanawiają się, czy ten pan nie potrzebuje opieki lekarskiej. Lee Haney, ośmiokrotny zdobywca tytułu Mr. Olympia w latach 1984-1991. Szczytową formę posiadał w roku 1987. Starty zakończył w 32 roku życia. Miał wielką rozbudowaną klatkę piersiową, a jednocześnie wąską talię z płaskim brzuchem. Prezentował nie tylko wielką masę mięśniową, ale także zachował atrakcyjny kształt sylwetki. Niektórzy są zdania, że jest najlepiej zbudowanym mężczyzną wszechczasów. Tego kulturysty nie trzeba nikomu przedstawiać, jest wszystkim dobrze znany. Arnold Schwarzenegger, siedmiokrotny zdobywca tytułu Mr. Olympia. Lata 70. należały do niego. Najlepszą formę miał w roku 1974. Miał wtedy 27 lat. Ważył wtedy 110 kg przy 188 cm wzrostu. Obwód jego klatki piersiowej wynosił 145 cm, a obwód ramienia 56 cm. Arnold zrobił karierę w filmie, biznesie, w polityce. Żaden kulturysta nie zrobił nigdy takiej kariery jak on. Wedle opinii licznych fachowców oraz wedle opinii jeszcze liczniejszych fanów jest najlepszym kulturystą wszechczasów, najlepiej zbudowanym mężczyzną wszechczasów.